Witam wszystkich. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ przygotowałem dla Was listę produktów, które z pewnością Was zaskoczą. Nie chcę zbyt wiele uprzedzać, ale zaraz po piosence przewodniej zrozumiecie, o czym mówię.
Numer 4. Ten plecak to bestseller firmy Eastpak, wykonany z wytrzymałego nylonu i przeznaczony do codziennego użytku. Ten kultowy plecak ma dużą komorę główną i przednią kieszeń zapinaną na zamek, ozdobioną klasycznym logo. Regulowane paski na ramiona i tył torby są wyłożone ochronną wyściółką, co zapewnia maksymalny komfort. Na początku pasy naramienne mogą wydawać się nieco sztywne, ale z czasem ulegną zmiękczeniu. Dostępne w różnych kolorach. Doskonały produkt. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie. Numer 3. Ten wytrzymały plecak Puma zadba o Twoje rzeczy, abyś mógł wyjść i robić to, na co masz ochotę. Ma główną komorę zapinaną na dwukierunkowy zamek błyskawiczny, przegrodę na laptopa z elastyczną podszewką wewnątrz i przednią przegrodę zapinaną na zamek błyskawiczny. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer 2. Dwukomorowy plecak wykonany w 100% z poliestru, z główną komorą zapinaną na zamek, wewnętrzną kieszenią na laptopa, przednią kieszenią z przegródką i regulowanymi, wyściełanymi paskami na ramiona. Ma on pojemność 22 litrów. Wykończone skórą zamszową. Dostępne we wszystkich kolorach i wzorach. Świetny produkt za przystępną cenę. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer 1. Piękny plecak Vans, zamykany na zamek błyskawiczny, pojemność 22 litry. Idealny do szkoły, dostępne w różnych wzorach, również dla mężczyzn. Materiał odporny na ścieranie. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.